Witajcie, moi drodzy, na kanale Rapture is coming. Pochwycenie jest blisko, bo naprawdę jest blisko, uwierzcie mi. Chciałabym dzisiaj Wam powiedzieć pewne takie słowo, które wczoraj tutaj czytając Pismo Święte mnie dotknęło. I myślę, że to jest na ten czas, który tutaj będzie, jest, który nastanie, który pokazał mi, by Wam po prostu powiedzieć. Chciałabym teraz się pomodlić najpierw. Panie Boże, dzięki Ci za to, że jesteś moim Ojcem, że Ty, Panie, nie chcesz, bym się bała czegokolwiek, bo Ty jesteś po prostu przy mnie, stoisz obok mnie, więc nie ma opcji, bym czegokolwiek mogła się bać, ponieważ Ty jesteś ze mną. Pomagasz w każdej sytuacji i proszę Cię teraz o to, by te słowo, które przeczytam, dotarło do uszu osób, które to słuchają i tylko tych osób, które mają to widzieć, które mają to słyszeć. Ja Ci oddaję chwałę i cześć i dziękuję Ci, Panie, że Ty jesteś blisko mnie i jesteś ze mną. Amen. Słuchajcie, tutaj kot mi tam robi jakieś różne burdy, także jak coś to sorry za hałasy. Słuchajcie, czytałam sobie tutaj ogólnie Rzymian. Rzymian 8:15. Jeden werset, który daje bardzo dużo do myślenia i który naprawdę w tym tłumaczeniu pokazuje mi bardzo ważną taką rzecz, którą my chrześcijanie powinniśmy wiedzieć już dawno, a wiele razy o tym nie wiemy, zapominamy i słuchamy tego, co mówi nam telewizja. Ja tak telewizji ogólnie jakby nie słucham, ale no czasami się tam zdarzy jakieś wiadomości zerknąć gdzieś, także nie oglądajcie wiadomości, <laughs> mówię wam. Rzymian 8:15. Nie otrzymaliście przecież ducha niewoli, by ponownie żyć w zastraszeniu, lecz ducha usynowienia, w którym wołamy Abba Ojcze. Mamy taki fajny odnośnik w Galacjan 4:6, który mówi: a ponieważ jesteście synami, Bóg posłał do waszych serc ducha swego Syna, który woła Abba Ojcze. Powiem wam fragment pokazujący bardzo, bardzo prosto i bardzo dobitnie. Jesteśmy dziećmi Bożymi. Jeżeli naprawdę jesteśmy dziećmi Bożymi, mamy Ducha Świętego, Jego Ducha, obecność Jezusa Chrystusa w nas. Jeżeli to mamy, to jak możemy bać się czegokolwiek? Jeżeli jakikolwiek strach jest, on nie jest od Boga. On nie jest od Boga. Diabeł chce, abyś się bał, byś był przestraszony, byś się lękał, byś nie spał po nocach. To robi wszystko, słuchajcie, diabeł. Dlatego Bóg daje pokój i od Niego jest ewidentnie pokój. I tu jest taki fajny, słuchajcie, odnośnik, jakby taka troszeczkę kawałek takiej informacji, jakby takiej jakby rozszerzenia tego wszystkiego, o co chodzi z tym Abba Ojcze i w ogóle w jakim miejscu powinniśmy być. Powiem wam tylko to, co Bóg pokazał mi wczoraj, że <coughs> sorry. Zobaczcie, gdybyśmy naprawdę wiedzieli i zdali sobie sprawę z tego, że tutaj obok mnie stoi, jest we mnie, stoi, siedzi, leży, cokolwiek, po prostu jest obok mnie Jezus, To jak możemy bać się czegokolwiek wokół nas? Jeżeli Jezus, Bóg jest królem, Panem tego świata, to jak możemy się bać? Nie ma takiej w ogóle opcji. Jeżeli uzmysłowisz sobie przed każdym strachem, że cokolwiek zaczyna cię straszyć i w ogóle się boisz, to pomyśl sobie, obok mnie jest Jezus. Wyobraź to sobie. I to nie jest nic złego. Ja tak może ogólnie mało robię, ponieważ ja tego aż tak bardzo nie potrzebuję, ale nawet gdy taka sytuacja nastanie, Jezus jest obok mnie i nie ma bata po prostu, żebyśmy my tutaj się czegokolwiek bali. Także słuchajcie tego. Duch, który woła Abba Ojcze. Chrześcijanie są teraz dziećmi Bożymi i mają nowego opiekuna. Nie jest nim jednak ani prawo, ani ludzka instytucja, lecz Duch Boży. Jednym z zadań Ducha Świętego jest pobudzenie w dzieciach Bożych uczucia miłości do Boga. I to jest prawda, że Duch Święty, nasz duch, ten duch taki, który jest w środku, potrzebuje tej miłości do Boga, a tego wiele razy takie pragnienie, które mamy do czytania Pisma Świętego bądź do modlitwy, to jest od Niego. I wiele razy, jak nawet go nie mamy, pomódlmy się o to, że Boże, daj mi pragnienie do modlitwy, ja chcę po prostu wyjść do Ciebie, chcę z Tobą się modlić, z Tobą spędzać czas i uwierzcie mi, to się dzieje. Ale wystarczy poprosić, ponieważ Bóg jest naszym Ojcem. Nie jest tylko takim srogim Bogiem, jak każdy myśli. On jest naszym Ojcem, a Ojciec chce dobrze. Nie ten taki tutaj cielesny Ojciec. Ten taki Boży Ojciec. On dla nas chce naprawdę dobrze. To, że nas czasem karci, wydaje nam się, że Go nie ma, bo jest gdzieś daleko. On jest blisko. On chce naprawdę, abyśmy my po prostu byli blisko Niego. Jest srogi, musi być srogi, musi ten grzech oddzielać nas, wiadomo, tutaj jakby od Niego, bo on jest święty, więc nie może być jakby ten grzech obok Niego. Także zastanówmy się nad tym, myślmy o tym, że Bóg jest naszym Ojcem. Naprawdę Ojcem, On naprawdę chce dla nas dobrze. Tylko my nie chcemy dla nas dla siebie dobrze. Tak, to dzięki niej zyskujemy świadomość, że jesteśmy Jego dziećmi. Abba to aramejskie określenie ojca. Używał go Jezus, gdy zwracał się do swojego Ojca w niebie. Połączenie aramejskiego słowa Abba z greckim określeniem ojca pater wyraża bezpośredniość, ciepło i ufność, które budzi w naszych sercach Duch Święty, byśmy mogli zbliżyć się do Boga. Jeśli w sposób naturalny i chętny zwracamy się do Niego jako do Ojca i w sposób naturalny i chętny okazujemy posłuszeństwo Jezusowi, jako Panu, możemy być pewni, że działa w nas Duch. Mimo że Duch Święty mieszka we wszystkich prawdziwie, prawdziwie oczywiście wierzących, w tym fragmencie Paweł może mieć na myśli chrzest w Duchu Świętym i ciągłe napełnianie się Duchem Świętym. Bóg daje nam Ducha Świętego, by włączyć nas do swojej rodziny, ponieważ jesteśmy dziećmi Bożymi przez wiarę w Chrystusa, nie przez uczynki. Bóg posyła swego Ducha w nasze wnętrze, usynowienie, odnosi się zatem do zbawienia i uregulowania stosunków z Bogiem.
I w tym fragmencie opisane jest jako zdarzenie poprzedzające zesłanie nam Ducha Chrystusa. To jest naprawdę tak fajnie, słuchajcie, opisane w tej Biblii, dlatego polecam ją każdemu. Fire Bible. Naprawdę jest to po prostu cudowne. Poszukajcie, bo tutaj naprawdę jest super, super to wszystko opisane. I w ogóle ten, widzicie, sam nawet fragment nie bazuje na tym, co jest napisane niżej, ale ono naprawdę pomaga też wiele razy. Nie czytam ogólnie w większości wszystkiego, ale czasami jakiś werset, który mnie bardzo zmotywuje, który mnie tak dotknie, patrzę, co jeszcze, jeszcze głębiej, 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 słuchajcie, żeby naprawdę być po prostu blisko Pana Boga. Także bądźmy i cieszmy się z tego, że jesteśmy naprawdę dziećmi Bożymi i nie mamy możliwości się bać, nie możemy się bać. Czasem jak przychodzą takie różne sytuacje, wiem, że do każdego to przychodzi, do mnie, do każdego to przychodzi. I to jest naturalne, bo dzięki temu też widzimy wtedy, w jakim miejscu jesteśmy. Ale starajmy się jednak mimo wszystko, jak mamy jakikolwiek strach, od razu przyjdźmy, módlmy się, Boże, zabierz strach. Módlmy się tak długo, aż odejdzie to i to na pewno na bank odejdzie. Tylko po prostu róbmy coś w tym względzie. To nie jest tak, że tylko o Boże, pomodlę się, odejdzie. Czasem odejdzie, czasem nie. Ponieważ trzeba wtedy jeszcze więcej czasu spędzić z Bogiem. A jeżeli cały czas masz strach, to coś jest nie tak. To w takim razie nie spędzasz czasu z Bogiem tyle, ile powinnaś, ile powinieneś. W takim razie coś jest nie tak, że nie masz swojej wartości w Bogu, nie wiesz, kim jesteś. I ja chcę, byś pobudziła się, pobudził się do tego i byś wiedział o tym, że ta wiedza i ten, ja jestem taką osobą, że ja chcę czuć Boga, nie tylko o tym wiedzieć, ja chcę Go czuć. Ktoś powie, że to są emocje. Nie, to nie są emocje. Jeżeli moje dziecko czuje mnie obok, że jestem obok niej, jeżeli o nią się modlę, że troszczę, że to i tamto i pomagam w tym, to ona to czuje. I Bóg tak samo da się chce i chce dać, właśnie tak samo się dać poczuć, tylko czy my chcemy się dać, by po prostu poczuć tą miłość od Pana Boga. Ja to czuję, słuchajcie, każdego dnia i nie ma bata po prostu, żebym tego nie czuła. To jest po prostu niesamowite. I jedyną opcją, którą możecie poczuć tą miłość Boga, jest to, co powiem w kolejnym filmiku. Także do usłyszenia. Dziękuję, że tu ze mną byliście. I do usłyszenia. Bye. Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie. Dajcie znać i po prostu bądźcie blisko Pana Boga. Naprawdę. I uwierzcie mi, żadne komentarze mnie nie zniechęcą do tego, bym to robiła, co robię. Naprawdę. Żadne komentarze mnie nie zniechęcą, ponieważ ja wiem, jaka ja mam wartość w Bogu i nic. Po prostu to jest... No nie, no o tym będę mówiła też samo też może w jakimś innym filmiku, jak Bóg pokaże, że mam to o tym mówić. O cielesności w duchu życie, a życie w cielesności. Czy nas powinno dotykać jakieś obelgi, czy nie. Jakieś rzeczy z tego świata, czy nie. O tym powiem może innym razem, naprawdę, bo to jest bardzo ważny temat i ja doświadczyłam to osobiście. Także dziękuję, że jesteście tutaj. <laughs> Bye, bye.